Jeżeli w pętli for używamy więcej niż jednej instrukcji, to ujmujemy je w bloku, czyli w klamerkach. I teraz właśnie zrobimy przykład, w którym wykonana jest więcej niż jedna instrukcja. Oczywiście przypisujemy najpierw zmienną i, następnie pętla for, pętla for, która zaczyna się od zera, wykonuje się do ileś tam razy, do k razy, te k poda użytkownik, za chwilę to wprowadzimy, no i zwiększanie. I tutaj użytkownik ma wprowadzać liczby tyle razy, ile będzie podane. Czyli tutaj będą wykonane dwie instrukcje, dlatego umieścimy je w klamerkach. Pierwsza instrukcja to będzie komunikat. Podaj liczbę. Natomiast y, druga instrukcja to będzie po prostu wpisanie tej liczby, czyli cin i wpisujemy tą liczbę. Na przykład powiedzmy, nazwijmy ją, no może być tak jak w przykładzie, liczba. Więc tutaj wykonują się jakby dwie instrukcje. Pierwsza to jest komunikat, podaj komunikat, wprowadza się liczbę. I tak będzie się to wykonywało tyle razy, ile wprowadzi użytkownik, czyli k razy. Więc jeszcze zadeklarujmy tutaj sobie k i napiszmy cout, ile razy ma się wykonać instrukcja. Jest pytanie. No i teraz wprowadzamy te k. Użytkownik poda, ile razy ma się wykonać instrukcja i powinno się wykonywać tyle razy. Zapiszmy. Instrukcja C P P. A, jeszcze nie mamy zmiennej liczba zadeklarowanej. Właśnie. Pojawił się błąd. Liczba was not declared, czyli nie jest zadeklarowana. No to zadeklarujmy jeszcze zmienną, która się nazywa liczba. Może to być zmienna typu integer, może to być float. No może zostawmy tak, jak jest. Podać, ile razy ma się wykonać sobie. Powiedzmy pięć razy. I będzie teraz pięć razy. Podaj liczbę. I to wprowadzasz tą liczbę. Podaj liczbę. Wprowadzasz. I mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy wykonała nam się ta instrukcja podająca liczbę.